No i po niespełna 2 godzinach zdobyliśmy Lubogoszcz. Uwielbiam miejscowe podania i wierzenia, więc historia o powstaniu tutejszych gór jest taka, że Bóg swego czasu ulepił z gliny góry i zaczął od Turbacza, taki boski tron, on sobie na nim po prostu usiadł. Spojrzał na zachód i ulepił Mogielicę na wzór właśnie Turbacza. Potem odwrócił się za siebie na południe i ulepił piękne Pieniny. Uznał, że warto zrobić coś potężnego i dużego. Dlatego za Pieninami zbudował, ulepił Tatry. Spojrzał na zachód. No, sił mu starczyło ulepić Lubań i Babią Górę. Spojrzał przed siebie na północ. No i stać go było już tylko na to, aby ulepić kule z gliny i ich rzucić przed siebie po prostu tymi kulami. I tak powstały właśnie Beskid, znaczy powstał Beskid Wyspowy. Region tutejszych gór także bogaty jest w historię II wojny światowej, zwłaszcza Armii Krajowej, więc jak macie ochotę, to można sobie taki szlak tutaj zrobić. Ciekawym miejscem jest polana w Kasinie Wielkiej pod Lubogoszczą, gdzie znajduje się właśnie pomnik poległym tutaj żołnierzom Armii Maczka, która w 39. właśnie tutaj spowalniała atak Niemców. Ciekawa historia jest taka, że jeden z mieszkańców właśnie zachował kopułę tutejszego czołgu, który poległ w tych walkach, bo powiedział Niemcom, że zbuduje z tego sobie cembrowinę do studni i Niemcy rzeczywiście się zgodzili, a po wojnie został wykorzystany ten element do budowy pomnika. Inne podania głoszą, że góry to dawni olbrzymi, którzy żyli tutaj na ziemi. I królem tych olbrzymów był na przykład Turbacz. Kiczora była jego bezpłodną żoną, dlatego miał kochankę, Mogielicę, z którą miał dzieci, na przykład Śnieżnicę. Śnieżnica została zamordowana przez tą matkę, bo była zazdrosna o Ćwilina, kochanka. Ćwilin zmarł z rozpaczy. Ponoć do dzisiaj na Ćwilinie słychać w nocy jego płacz właśnie i stęki. Więc tak to tutaj wygląda. Kolejna ciekawostka to, że przez Beskid Wyspowy przebiega trasa dawnej kolei galicyjskiej, tak zwanej transwersalnej. Od łacińskiego słowa versalis, to oznacza w poprzek, bo ona przecinała Doliny Rzeczne w poprzek. Ze wschodu na zachód jechała prawie 800 km. I ostatnia ciekawostka na naszej trasie. Stacja kolejowa w Kasinie Wielkiej zagrała w dwóch znaczących filmach. Andrzej Wajda kręcił tutaj Katyń, a Steven Spielberg Listę Schindlera.